Maszyna szyfrująca i kod, którego nie da się złamać? Na dźwięk tych słów kiwamy głową. Tak, tak, była taka maszyna, której kodu nie dało się złamać. Nazywała się Enigma i udało się ją rozszyfrować polskim matematykom. Tym razem nie chodzi jednak o system kółek zębatych, ale o bardzo zaawansowaną matematykę, z którą nie poradzą sobie nawet komputery. Wspólne jest jedno. Autorami są polscy wojskowi matematycy. Ale od początku. Co to właściwie jest kryptografia?
Kryptografia jest to ukrywanie informacji przed niepowołanymi osobami. Jeżeli ktoś zna klucz, może tą informację odtworzyć, natomiast jeżeli ktoś nie zna klucza, nie zna przekształcenia, o odtworzeniu informacji nie ma mowy. Takim przykładem jest stosowanie przekształceń zależnych od liter słowa klucza. Jeżeli te litery słowa klucza są literami wylosowanymi i przekształcenie jest na zasadzie podstawiania, to otrzymany szyfrogram jest nie do złamania. Niektóre z rozwiązań stosowanych potocznie nie, nie nazywają się tak naprawdę kryptografią. To są przekształcenia na tekście, kodowanie tekstu. Natomiast kryptografia polega na tym, że mamy przekształcenie szyfrujące, czy to przekształcenie deszyfrujące, plus informacja o kluczu. Jeżeli ktoś nawet zna to przekształcenie we współczesnych szyfrach, nie jest w stanie odszyfrować informacji bez posiadania prawidłowego klucza.
Na Wojskowej Akademii Technicznej powstało niedawno urządzenie, które niektórzy nazywają polską Enigmą. Wygląda jednak na to, że tego urządzenia nie da się rozszyfrować.
Został skonstruowany system kryptograficzny oparty na krzywych eliptycznych.
Krzywych eliptycznych, czyli... Chyba pora na krótki wykład z matematyki.
Problem krzywych eliptycznych polega na tym, że mamy równanie, gdzie A, B są współczynnikami krzywej odpowiednio dobranymi. Jeżeli mamy punkt A, punkt B, A dodać B i mamy otrzymać punkt C, to prowadzimy styczną w punkcie A B, rzutujemy względem osi x-ów i to jest punkt nasz C. Jeżeli tą krzywą przedstawimy w innej dziedzinie, nie liczb rzeczywistych, a w ciele liczbowym modulo P, P jest odpowiednio dużą liczbą pierwszą, to nie ma już takiego przedstawienia tej krzywej, bo to są punkty losowo rozrzucone na płaszczyźnie. Wykonujemy n dodawań punktu P, to się równa Q i tu tych P mamy n razy. Jeżeli ktoś zna P, zna Q, Nie jest w stanie określić n. To się nazywa problemem logarytmu dyskretnego na krzywej eliptycznej. Wykonanie takiej operacji, przy czym ta wartość jest tajna.
Wszystko jasne? Tym, którzy nie do końca zrozumieli, wyjaśniamy jeszcze krócej. Chodzi o to, że nie ma na Ziemi takiego komputera, który zdołałby bez klucza, czyli znajomości owego n, rozszyfrować to, co zaszyfrują krzywe eliptyczne. Wróćmy jednak do terminali szyfrujących.
Urządzenia te mają zastosowanie w wozach bojowych typu Rosomak do przekazywania zarządzeń, rozkazów, komunikacji między żołnierzami a dowódcami.
Ten standard przewiduje transmisję zarówno mowy, jak i transmisję plików, transmisję obrazów. Dla zwykłego odbiorcy, który nie zna tajemnicy dotyczącej algorytmu, protokołów, to jest zwykły szum.
Matematyka matematyką, ale pomysł trzeba jakoś sprzedać. Znalazła się firma, która wraz z Wojskową Akademią Techniczną zbudowała urządzenie. System z pewnością chętnie kupią na przykład negocjujący milionowe kontrakty biznesmeni. To jednak przyszłość. Na razie twórcy chcą sprzedawać swój wynalazek wojsku. Zainteresowanie wyraziło już NATO.
Jest to formuła współpracy nauki i biznesu. Projekt został realizowany z firmą Transbit oraz z Instytutem Matematyki i Logiki Wydziału Cybernetyki Wojskowej Akademii Technicznej. Jest to nasze nowatorskie rozwiązanie oryginalne, budowane głównie z myślą o wojsku. Tutaj muszę powiedzieć z naciskiem, że nasz system przeszedł wszystkie testy amerykańskie z powodzeniem.
Jest zalecenie, że od roku dwa tysiące szesnastego wszystkie państwa NATO będą musiały posiadać tego typu terminale.
Nie ma w tej chwili ani takiej mo- takich mocy, ani nie ma też takich narzędzi matematycznych, żeby ten problem, który my stosujemy do zabezpieczenia, złamać.